Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, byś przypa- by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. A wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych. A będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Kochani, usłyszeliśmy przed chwilą początek czternastego rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. Tydzień temu rozdział trzynasty, dzisiaj zaczynamy już rozdział czternasty. I podobnie jak tydzień temu, podobnie jak w wielu miejscach w lekcjonarzu, dzisiaj znowu mamy cięcie, czyli pewnych wersetów nie ma, a ja chcę bardzo o nich powiedzieć i wam o nich powiem. Dzisiaj szczególnie dziwię się tym, że to cięcie nastąpiło, bo o ile wcześniej mówię wam o fragmentach, które przed lub po są w Ewangelii tego fragmentu, który czytamy, to dzisiaj mamy taką sytuację, że usłyszeliśmy werset pierwszy, a potem wersety od siedem do czternastu. I zniknęły nam wersety od dwa do sześć. Dlaczego to cięcie? Nie wiadomo. Nawet tak się przyjrzeć, to nawet tak trochę mało logicznie tu to brzmi, pewnie się nie wsłuchaliście, że mamy ten werset pierwszy, oni go śledzili, potem opowiedział zaproszonym przypowieść. Potem, czyli po czym?
Widać, że coś tu zniknęło. Więc za chwilę wam ten fragment odczytam, te wersety. Natomiast yy, to jest fragment o uzdrowieniu człowieka chorego na wodną puchlinę. Wiecie, tak sobie wzdycham nieraz. Yy, myślę sobie o tych, którzy w czasie reformy liturgicznej układali lekcjonarz. Dlaczego im, dlaczego tak to poukładali? Staram się wzbudzać sobie wiarę, że jakoś Duch Święty ich prowadził. Natomiast zobaczcie, tydzień temu zniknęła z niedzielnych czytań historia o kobiecie pochylonej od lat osiemnastu. I w niedzielę nigdzie więcej nie będzie czytana. No taka piękna historia, a znika nam z niedzielnych czytań. Dzisiaj wycięty fragment o uzdrowieniu człowieka chorego na wodną puchlinę. Tak sobie nieraz myślę, tak jakby chyba temu komuś zależało, żebyśmy nie usłyszeli o tych wszystkich uzdrowieniach. Inne fragmenty Ewangelii w lekcjonarzu są, a te o uzdrowieniu przycięte, przycięte. Wiecie, że ja lubię mówić o uzdrowieniach, ja się nie dam. I będę wam o uzdrowieniach czytał i będę wam o uzdrowieniach mówił, bo to w Ewangelii jest. Co jest w tych wersetach od dwa do sześciu? Niech one wybrzmią. Więc po tych słowach, a oni go śledzili, czytamy. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. I potem opowiada przypowieść o, yy, zapros- o, o jak sadzać gości zaproszonych na ucztę. Do tego zaraz dojdę. Kochani, yy, rzeczywiście, dlaczego wam od dzisiaj to odczytuję? Nie chcę mówić o tym samym uzdrowieniu, ale jeżeli popatrzymy na całość tego fragmentu, to rzeczywiście ta przypowieść o zaproszonych na ucztę nabiera nowego wymiaru, nowego sensu, jeśli ją słyszymy opowiedzianą zaraz po tym uzdrowieniu. Podobnie jak w tej sytuacji z kobietą pochyloną, no dylematem jest dla uczonych w prawie i faryzeuszy, bo jest szabat. Czy tylko zmienia się miejsce akcji. Tam był szabat, ale synagoga i oburzył się przełożony synagogi, a tutaj mamy szabat i uczta, przyjęcie, na które Jezus jest zaproszony. W ogóle myślę sobie, tak czytając między, między wersetami, że prawdopodobnie ten człowiek chory na wodną puchlinę gdzieś tam już był. Być może to jest jeden ze sług, być może ktoś z zaproszonych gości, może ktoś z domowników, ale taki trochę w cieniu. No bo też jak wytłumaczyć ten, te słowa, a oni go śledzili? No ja rozumiem, mogli go śledzić na dziedzińcu świątyni w Jerozolimie, czy robi coś nie tak. Mogli go śledzić, kiedy chodził i nauczał. No ale przychodzą do domu na ucztę i co, też śledzą?
Więc ja tak sobie to myślę, że ten człowiek chory musiał gdzieś tam być. On mówi, a jest szabat. My znamy tego Jeszuę z Nazaretu. Jak zobaczy chorego, a chory na wodną puchlinę, choroba była widoczna, pewnie zaraz się na niego rzuci i go uzdrowi i będziemy go mieli. Nie? Więc nawet to oni go śledzili, chyba to jest takie w tym sensie zrozumiałe. Zobaczcie też, najpierw przywódca faryzeuszów. Mam nadzieję, że większość z was wie, czym zajmowali się faryzeusze i z czego słynęli. Wiecie czy nie? Siedzicie teraz tak wpatrzeni. No, wiecie, czym zajmowali się faryzeusze? Kto wie, to niech podniesie rękę albo niech pokiwa głową. To kilka osób się orientuje. Dobrze. To dla tych, którzy są niezdecydowani, to takie krótkie przypomnienie. Słuchajcie, wytworzyło się na przestrzeni w historii Izraela, wytworzyło się takie stronnictwo faryzeuszów, wytworzyło się też stronnictwo saduceuszów. Oni się różnili interpretacjami biblijnymi. Nie będziemy w to wchodzić, bo to jest takie istotne. Natomiast jak, jak powstało ten cały no, nurt, ruch faryzeu, faryzeuszowski? Strasznie trudne wyrazy dzisiaj mam do powiedzenia. To byli ludzie, którzy idąc za słowami Pisma, że właśnie ten, kto będzie przestrzegał prawa, które przyniósł Mojżesz, które otrzymał Mojżesz od Jahwe, ten, kto będzie przestrzegał prawa skrupulatnie, ten będzie zbawiony. Taka byłaby główna idea. Więc postanowili dokładnie to prawo studiować, dokładnie je interpretować, dopasowywać te przepisy prawa do życia, które też no, zmieniały się pewne różne warunki. W czasach Pana Jezusa szczegółowe przepisy prawa to było już sześćset trzynaście przepisów Tory. Więc powstawały specjalne szkoły dla faryzeuszy, gdzie studiowano to prawo, uczono się tego na pamięć, no bo nie było tutaj innych pomocy, a potem starali się je w życie wprowadzać. I te szkoły dla faryzeuszy no, miały też pewnie różne poziomy, bo czytamy gdzieś, mamy ze źródeł tych wczesnochrześcijańskich, że były właśnie szkoły o lepszym i mniejszym poziomie, mówiąc naszym językiem. Jedna z najlepszych jest wspomniana w Piśmie Świętym, szkoła Gamaliela w Jerozolimie, którą ukończył między innymi Szaweł z Tarsu, późniejszy święty Paweł. Więc zobaczcie, tak żebyśmy to sobie uświadomili, jaka to jest pozycja społeczna. Dzisiaj, nie? Kiedy ktoś idzie na wyższą uczelnię i potem mówi, jaką wyższą uczelnię skończył, no to im wyższa ranga tej uczelni, tym ten mówiący się, jaką uczelnię skończył, rośnie w naszych oczach, a on pewnie sam też jest dumny. Jak ktoś skończył Harvard albo Oxford, albo Cambridge, nie? Mm, nie? To nie jest jakaś tam wyższa szkoła gotowania na gazie, tylko rzeczywiście porządna uczelnia, na której były trudne studia, trudne egzaminy. On to skończył jeszcze z wyróżnieniem. No, patrzymy na kogoś takiego z podziwem? Patrzymy, nie? No, jego szacunek, szacunek nasz do niego na pewno w jakiś sposób wzrasta. To jest jakby oczywiste. Więc jeżeli ktoś ukończył szkołę taką biblijną dla faryzeuszy, jeszcze skończył, załóżmy, szkołę Gamaliela, jeszcze skończył z wyróżnieniem, mm, to już taki lepsiejszy, nie? Lepsze szkoły pokończył, mądre książki czytał. Nie? I teraz zobaczcie, nie tylko się uczyli, nie tylko takie szkoły kończyli, ale jeszcze wprowadzali to w życie. I naprawdę dochodzili niektórzy do ym, takiego radykalizmu, który dla nas się wydaje dzisiaj być niemożliwy. Święty Paweł w liście do Filipian, y, mówiąc o swoim życiorysie jeszcze przed nawróceniem, przed spotkaniem Jezusa, mówi: co do sprawiedliwości legalnej stałem się bez zarzutu. Sprawiedliwość legalna, lex legis, czyli chodzi o sprawiedliwość w przestrzeganiu prawa. Stałem się bez zarzutu. Dla mnie to zdanie świętego Pawła mnie powala. Był bez zarzutu w przestrzeganiu sześciuset trzynastu przykazań, czyli pilnował, ile kroków można zrobić w szabat, jaki wielki ciężar można w szabat podnieść, kogo można w szabat dotknąć, a kogo nie wolno dotykać, bo się stanę nieczysty. Boże, spamiętać to wszystko to jest jedno, a teraz wypełniaj wszystko na każdym kroku. No, wielka dyscyplina, wielki radykalizm, taki aż, można powiedzieć, fanatyczny wręcz. I oni starali się to robić. Więc zobaczcie, uchodzili też za ludzi bardzo radykalnych. No, niestety yy, skutek uboczny był taki, że byli też ludźmi wyniosłymi, że my jesteśmy no, lepsza kasta. Skończyliśmy lepsze szkoły, my tu wszystkiego przestrzegamy, a wy, tutaj szary plebs, co? Widzimy tego echa. Jezus opowie nam przypowieść, mówię opowie nam, bo za kilka tygodni będzie to odczytane w niedzielę, przypowieść o faryzeuszu i celniku, też z Ewangelii Łukasza. Ale tak trochę wyprzedzając do przodu, jak się modlił faryzeusz w świątyni? Nie wiem, czy pamiętacie? Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Zdziercy, cudzołożnicy. Oni tacy są. Ja to nie. Dziękuję Ci, że taki nie jestem, czyli czuję się lepszy. Co więcej, Boże, zobacz, co zrobiłem, nie? Modlę się codziennie, wszystkie modlitwy odmawiam, składam dziesięcinę, poszczę dwa razy w tygodniu. No, tam Jezus oczywiście używa tych form retorycznych, jak, jakich używali rabini, czyli używa pewnego przejaskrawienia, ale to jest po to, żeby nam pokazać, że byli to ludzie, którzy wpadli w pułapkę wyniosłości, czy też pułapkę pychy. Że są lepsi, bo właśnie wszystkiego się nauczyli i wszystkiego przestrzegają. I w tym momencie, zobaczcie, przywódca faryzeuszów, nie tam jeden z nich, przywódca zaprasza Jezusa na obiad, są tam w tym gronie właśnie inni uczeni w prawie i pojawia się tam człowiek chory na wodną puchlinę. Tutaj w tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia w lekcjonarzu mamy, że Pojawił się, nagle zjawił się przed nim. Dosłownie po grecku tam, że był przed nim człowiek, ten chory. I stąd taki, no, też trzeba czytać między wierszami, skąd on się wziął. Czy wtargnął na ucztę jako jakiś tam przechodzień? Ale skoro on tam był, to może był ktoś z domowników. Tylko że chory, no i taki jeszcze właśnie ten wodna puchlina, więc nieelegancko wyglądał. Jeszcze w myśleniu też niektórych faryzeuszów było, skoro jest ciężko chory, to pewnie zgrzeszył. Nie? Mieli niektórzy takie myślenie. Przypomnę Ewangelię Świętego Jana, rozdział dziewiąty, pytanie dotyczące niewidomego. Kto zgrzeszył, on czy jego rodzice, że się urodził niewidomym? Nie? Czyli traktowane było, że skoro jest ciężka choroba, to pewnie to kara za grzechy, czy to jest taki większy grzesznik. Jeżeli to był ktoś z domowników, albo jeżeli to był jakiś służący, jeżeli on tam już w tym domu był, to zobaczcie, jak był, musiał być traktowany przez gospodarza domu, przez innych zaproszonych gości. Hmm, weź tam na bok, nie? I nagle ten człowiek już jest przed Jezusem. Patrząc na inne miejsca w Ewangelii, szczególnie na historię człowieka z uschłą ręką, jak Jezus woła człowieka, stań tu na środku. Myślę, że kiedy nam ewangelista podaje, że ten człowiek nagle był przed Jezusem, że go Jezus musiał tam zawołać. I zadaje im to pytanie, wolno w szabat uzdrowić czy nie? Jakby powtórka sytuacji z synagogi z kobietą pochyloną. Wolno czy nie? I oni milczą. Jezus im to wypomina. W bardzo podobnych słowach, jak wtedy do przełożonego synagogi, kiedy mówił o wyciągnięciu właśnie wołu czy osła ze studni, tutaj Jezus mówi jeszcze mocniej. A jeżeli twój syn wpadnie w szabat do dołu, to dziecka nie wyciągniesz? Bo szabat i nie wolno przepisów przekroczyć? I na ich oczach Jezus go dotyka i natychmiast go uzdrawia. I zobaczcie, w tym kontekście teraz padają te słowa o zaproszeniu na ucztę. To nie jest tylko lekcja savoir-vivre'u. Nie? Tak byśmy często tak jest odczytywane, o, że Jezus tutaj uczy, ja tak pokornie siądę na ostatnim miejscu, przesadzą mnie. Dzisiaj na takich dużych przyjęciach typu przyjęcie weselne para młoda sobie radzi inaczej. Ustawiają wizytówki, gdzie kto siedzi, nie ma, nie ma już kłótni ani, ani problemu. Najwyżej ktoś może być żachnięty, o, posadzili mnie koło niego, ja to nie chciałem. No ale trudno, posadzili cię, siedzisz. Tutaj nie chodzi o lekcję savoir-vivre'u. Jezus, mówiąc tę przypowieść, pokazuje im, zobaczcie, zobacz gospodarzu, który mnie zaprosiłeś. Zobaczcie jego koledzy, którzy tak się wywyższacie i myślicie, że jesteście pierwsi przed Bogiem. Ten człowiek, którym, którym gardziliście w swoich myślach, ten człowiek, o którym myśleliście, że jest wielkim grzesznikiem, bo tak ciężko zachorował. Ja go zapraszam tutaj przed was, ja go zapraszam na środek. I zobaczcie, on teraz będzie wywyższony, na niego spłynie łaska. I spłynęła łaska, został uzdrowiony.
Jezus bardzo mocno pokazuje to, co już jest też w Piśmie, w Starym Testamencie. To dzisiejsze pierwsze czytanie, to dzisiejsze pierwsze czytanie z mądrości Syracha. Im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj, a znajdziesz łaskę u Pana. Jeżeli staniesz przed Bogiem uniżony, pokazując, nie mam nic, tylko swoje grzechy, znajdziesz łaskę u Pana. A jeżeli staniesz przed Bogiem i powiesz, mi się należy, zapracowałem na Twoją łaskę, nie dostaniesz nic. Raz jeszcze się odniosę do tej przypowieści o faryzeuszu i celniku. Celnik bił się w pierś, mówiąc, miej litość dla mnie grzesznika. Jezus mówi, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Kochani, echo tych słów Jezusa znajdujemy potem w listach apostolskich. Ja chcę się odnieść do jednego wersetu, do wersetu z listu świętego Jakuba z rozdziału czwartego. Kiedy święty Jakub mówi, uniżcie się przed Bogiem, aby was wywyższył w stosownym czasie. Uniżcie się przed Bogiem. Co to znaczy uniżyć się przed Bogiem? To właśnie stawać, przychodzić do Boga i stawać przed Nim w pełnej szczerości. Tak jak ten celnik z przypowieści. Nie mam nic, czym mógłbym zasłużyć na Twoją łaskę. Nie mam nic, nic mi się nie należy, bo wiem, kim jestem. Słabym człowiekiem, prochem i pyłem. Wiem, że jestem przez Ciebie kochany i wiem, że wszystko, co otrzymam, to tylko dlatego, że mnie kochasz. Ale ja mam świadomość tego, kim jestem, dlatego mówię, miej litość dla mnie grzesznika. I Bóg wtedy, widząc tak skruszone serce, wylewa swoją łaskę. Wylewa swoją łaskę i wywyższa, można powiedzieć, człowieka nie w sensie, żeby teraz chodził w chwale, ale obdarowuje, obdarowuje swoimi darami. Taka jest yy, yy, mądrość Boga, który obdarowuje tych, którzy stają przed Nim szczerze. Wiecie, to jest wielka pułapka, to co, to, co wpadli w to, w co wpadli faryzeusze, że mogę zapracować sobie na łaskę, mogę zapracować sobie na y, Boże błogosławieństwo, mogę sobie zapracować na niebo. Y, To nie dlatego tak nie lubili Jezusa. Bo zobaczcie, oni wkuwali na pamięć, a potem przestrzegali wszystkich przykazań, wierząc, że w ten sposób dostaną się do nieba. Jezus mówi, a niebo jest za darmo, tylko trzeba je przyjąć. Jak to za darmo? To po co ja się tyle uczyłem? Nie mogli tego, to był największy, największy problem w ich myśleniu, żeby nagle odkryć, że Bóg przychodzi z łaską uratowania do każdego, kto po prostu zechce to w pokorze przyjąć.
Niestety ta, yy, to myślenie, tak zwana, tutaj cudzysłów, tak zwana teologia zasługiwania, ona się wkradła do Kościoła i to nie, nie tylko teraz. Czwarty, piąty wiek, Pelagiusz, nie wiem, czy słyszeliście takie imię. Pelagiusz bardzo mocno głosił, że na łaskę trzeba sobie zasłużyć, że trzeba spełniać, wypełnić przekazania, być pobożnym, wypełniać wszystkie modlitwy. Wtedy zasłużyłeś, a jeszcze spełniać dobre uczynki. I to y, zapracowywanie sobie na łaskę zostało nazwane herezją, tak zwana herezja pelagianizmu. I przeciwko tej herezji pelagianizmu bardzo mocno występował święty Augustyn, pokazując, że łaska to jest łaska, to nie jest transakcja, ale to jest darmowy dar Boga. Tak przy okazji wam powiem, to nie jest tylko moja opinia, tylko to jest, no w duszpasterstwie to widać i taka jest opinia też wielu teologów, dogmatyków, którzy zajmują się też między innymi herezjami, że dzisiaj w Kościele, na przykład w Kościele w Polsce, pelagianizm ma się bardzo dobrze. I podejrzewam, że wkradł się w myślenie niejednego z nas tutaj. Że gdzieś tam masz takie myślenie, że a, Pan Bóg mnie nie wysłuchał, bo jeszcze nie zasłużyłem, nie zapracowałem. Nie? To nie tak. To nie tak. Yy, więc herezji pelagianizmu mówimy zdecydowane nie. Ale chciałbym raz jeszcze wrócić do tego zdania ze świętego Jakuba. Uniżcie się przed Panem, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wiecie, przed laty, to już trzydzieści parę lat temu to było, w latach dziewięćdziesiątych była w Częstochowie konferencja, charyzmatyczna konferencja pod nazwą Co mówi Duch do Kościołów. Konferencję prowadzili zaproszeni ze Stanów Zjednoczonych goście z katolickiej odnowy charyzmatycznej, z katolickiej odnowy w Duchu Świętym, Ralph Martin, Peter Herbeck i tam taka ekipa. Nie byłem na tej konferencji, ale wysłuchałem wszystkich konferencji z nagrań. I w jednej z tych konferencji Peter Herbeck właśnie mówił o, mówił o roku jubileuszowym, który się zbliżał, rok dwutysięczny, mówił o Jezusie, ale mówił też właśnie o tym przygotowaniu się na przyjście Jezusa i użył tego zdania. Uniżcie się przed Panem, aby was wywyższył w stosownej chwili. I do dzisiaj pamiętam, jak on to zdanie sparafrazował, mówiąc, że to jest zadanie dla nas jako wspólnoty, dla Kościoła całego, ale też dla Kościoła w Polsce. Pamiętam, jak powiedział bardzo mocno. Jeżeli Kościół w Polsce będzie się wywyższał, to Bóg go poniży. A jeżeli Kościół w Polsce się uniży, to Bóg go wywyższy. Pamiętam, jak byłem zszokowany tymi słowami, że jak można tak, o co mu w ogóle chodzi, nie? Jak czy Kościół w Polsce się wywyższa? Z jednej strony czułem, że w tych słowach jest wielka prawda, ale wiecie, lata dziewięćdziesiąte usłyszeć takie zdanie, no to jest dosyć szokujące. Zobaczcie, jakie to zdanie, jak pamiętam mocno. Minęło trzydzieści lat i dzisiaj mam wrażenie, że tamto nauczanie było prorocze.
Kościół w Polsce, szczególnie hierarchowie, którzy mają taką, a nie inną postawę. I sam Bóg, wierzę, że to Bóg, to nie jest atak na Kościół, sam Bóg postanowił oczyścić swoją wspólnotę. I Kościół, który się wywyższa, sam Bóg poniża. Bo On powiedział w swoim słowie, jeżeli się uniżycie, to ja was wywyższę w stosownym czasie. Boję się, tak też myśląc o, o nas, o pasterzach, boję się tego słowa z dzisiejszego pierwszego czytania. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła zapuściło w nim korzenie. Boję się tego słowa, ale ono też jest mocno prawdziwe, patrząc na reakcję niektórych, kiedy Bóg przychodzi ze swoim oczyszczeniem, ukazuje prawdę o grzeszności, o błędach, o słabościach, a niektórzy idą w zaparte. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła zapuściło w nim korzenie. Ale słowo dzisiaj dostaliśmy, nie? Kochani, dla ciebie i dla mnie to nie jest tylko słowo takiego ostrego ostrzeżenia. Mamy w tym słowo dobrej nowiny. Mamy w tym słowo dobrej nowiny, że właśnie jeżeli będę się przed Bogiem uniżał, to znajdę łaskę w stosownej chwili. To też jest pierwsze czytanie. Im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj, znajdziesz łaskę Pana. Przyjacielu, przesiądź się wyżej. Ja tak czytam te słowa. Przyjacielu, podejdź. Skoro tam siadłeś z tyłu, uważając, że uznając swoją słabość i grzeszność, to właśnie do takich przyszedłem. Moja łaska i moja pomoc, mój dar jest właśnie dla tych, którzy nie mają nic, którzy wiedzą, że nie mają nic. Przyjacielu, przesiądź się wyżej. Pan dzisiaj daje nam tą obietnicę, że On sam wywyższy nas, odpowie na nasze modlitwy w odpowiednim czasie. Dziś ja chcę bardzo prosić Jezusa i proszę Go już od wczoraj, kiedy siedzę z tym słowem i chcę was zachęcić. Proś Jezusa właśnie o to. Jezu, daj mi takie serce. Daj mi serce uniżone. Strzeż mnie od wyniosłości, od pychy, od hardości, od myślenia, że na coś zasługuję. Strzeż mnie od tej herezji pelagianizmu. Napełnij moje serce prawdą, prawdą o mnie. I ja z tą prawdą o sobie chcę do Ciebie, Jezu, przychodzić. I chcę cieszyć się wszystkim, co od Ciebie otrzymam, każdym Twoim darem, wiedząc, że nie zasługuję, ale Ty mi dajesz, bo mnie kochasz. Ale Ty mi dajesz, że mnie kochasz. O takie serce dzisiaj Pana proszę, o takie serce Pana proś. I ta ostatnia część tej Ewangelii dzisiejszej, kiedy Jezus mówi, kiedy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych. Oczywiście znowu jest ta forma retoryczna, którą używali rabini. To jest przesada, bo gdyby ktoś to potraktował dosłownie, to bym wyszedł dzisiaj z kościoła i powiedział do rodziny, Wigilii w tym roku nie będzie. Jezus powiedział, nie zapraszaj krewnych. Więc cieszę się, że się śmiejecie. Właśnie nie chodzi o, takie, o taki fundamentalizm. Jezus używa tutaj przesady po to, żeby nam pokazać pewną rzecz.
Jezus w, tym, w, tej, w tych słowach pyta się mnie, pyta się ciebie, czy ty masz otwarte serce na tych, którzy nie mają się tobie czym odpłacić? Czy ty zauważasz, tak jak ja, człowieka chorego na wodną puchlinę, który jest tam zepchnięty do przedsionka, bo jest gorszy, bo jest słabszy, bo jest bezdomny, bo jest, jest chory, bo jest, nie ma dla mnie żadnej korzyści, żebym się z nim przyjaźnił i tak dalej, i tak dalej. Jezus się pyta, czy ty masz serce tak wrażliwe, że zauważasz tych najsłabszych? I wierzę, że to, to jest w ogóle ze sobą połączone. Jeśli będę stawał przed Panem z tą świadomością, że nie mam nic, On będzie działał i On wtedy będzie otwierał moje oczy i pokazywał, że mogę teraz. Mogę teraz przyjść z pomocą tym, którzy nic nie mają. O takie serce prosimy Cię, Jezu. O serce uniżone, ale także o serce otwarte na tych, którzy są wokół nas. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Amen.